Bardowska z Rolnika ma już dość. Przerwała milczenie, nie cierpię jej, Ania Bardowska z Rolnik szuka żony zaskoczyła swoich fanów. Pokazała zdjęcie i zdradziła, co się dzieje. Ania Bardowska podczas relacji na InstaStories pokazała zdjęcie ze swojego domu i nagle zaskoczyła szczerym wyznaniem. Była uczestniczka programu Rolnik szuka żony nie ukrywa, że ma dość pewnej rzeczy i już zastanawia się, jak się jej pozbyć ze swojej willi. Ania i Grzesiek Bardowscy całkiem niedawno przeprowadzili się do wymarzonego gniazdka, ale żona rolnika już planuje wymianę mebli. Sprawdźcie, o co dokładnie chodzi. Ania Bardowska z Rolnik szuka żony narzeka na kanapę w swoim domu. Blisko 2 lata temu Ania i Grzesiek Bardowscy przeprowadzili się do swojego wymarzonego domu. Była uczestniczka Rolnik szuka żony chętnie pokazywała swoim fanom na Instagramie, jak przebiegają prace na budowie, a później jak urządza swoje gniazdko. I chociaż internauci ostro krytykowali dom Ani Bardowskiej, to ukochana rolnika nie przejmowała się opinią innych i z dumą prezentowała swoje królestwo. Kiedy Ania Bardowska pokazała salon w nowym domu, uwagę od razu przyciągała ogromna, różowa kanapa. Niestety, teraz okazuje się, że ukochana rolnika żałuje swojego wyboru. Już po chwili Ania Bardowska przyznała, że zastanawia się nad wymianą kanapy w swoim domu, a nawet już rozpoczęła poszukiwania nowych mebli. To nie pierwszy raz, kiedy Ania Bardowska narzeka na kanapę w swoim domu. Już kilka miesięcy po przeprowadzce przyznała, że nie jest nią zachwycona.